Hejka, tu Luzik Arbuzik rozmawia. Dzisiaj będzie temat o pasjach. Taki bardziej fajny, taki luźny, taki...
Luźny.
Sami możecie to ocenić, bo ja już nie mam słowa.
Tak, dzisiaj Zuzia rozmawia z mamą. Rozmawiamy na temat pasji. Dobra, Zuzia, to zaczniemy od tego. Mm, powiedz mi, y, co dla Ciebie znaczy słowo pasja?
Pasja dla mnie znaczy...
Lub mieć pasję, pasja.
To dla mnie znaczy mieć... E, pasja się tak jakby trochę wiąże z talentem. Pasja to jest lubienie czegoś, że cały czas to robisz.
Mieć jakieś zainteresowanie.
No.
Czyli lubisz coś robić, pasjonujesz się tym, czyli masz jakąś pasję. I co może być tą pasją, Zuzia? <clears throat>
E, no. Ogólnie może to być um, śpiew, taniec, malarstwo, na przykład robienie bransoletek, um, robienie jakichś różnych piłeczek i tak dalej.
Śpiew? Projektowanie odzieży, tak. Każdy może z nas, z nas mieć inną pasję. Zuzia, a jakbyś taki miała powiedzieć, jaka jest twoja taka pasja, yy, pasja, którą ty lubisz, taka, tak, ta jedyna, taka z tych wszystkich, bo ty masz oczywiście dużo tych zainteresowań różnych, zainteresowanie, tak, czyli pasja.
Taka...
I, i co, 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 która jest najważniejsza dla ciebie? Na ten moment, teraz, bo za chwilę, za rok może się zmienić, możesz coś innego wybrać, tak?
Na ten moment to chyba tak bardziej jest rysowanie.
Tak?
Tak, na serio teraz tak lubię rysować.
No widzisz, a w tamtym roku był taniec.
Tak, cały czas tylko taniec, taniec, taniec.
Tak, ale taniec, muzyka i śpiew zawsze ci towarzyszą, tak?
Tak, i na przykład przy malowaniu też muzyka mi towarzyszy.
Mhm.
I teraz bym chciała pokazać tutaj rekwizyt przyniosłam. Co naprawdę tylko jak się, jak się chce, to się da namalować.
Namalowałaś, tak? Mhm, namalowałaś. A to o tym malowaniu to zrobimy osobny odcinek, nie?
Dobra, ale ładnie według mnie wyszło i jestem z tego bardzo zadowolona.
No. Mhm.
Choć trochę farby to
Mhm. Dobrze, Zuziu, jak myślisz, czy wszyscy ludzie posiadają pasję, czy mają jakieś zainteresowania?
Tak? Myślisz, że każdy ma?
No.
Tak? Mi się wydaje, że czasem ludzie nie mają.
Bo no.
Ja na przykład jak nieraz rozmawiam z ludźmi, to oni nie potrafią powiedzieć, co jest ich pasją, czy mają jakieś zainteresowania, że po prostu są tak pochłonięci czasem pracą i jak przychodzą z pracy, są tak bardzo zmęczeni, że naprawdę nie oddają się żadnej pasji. Nie mają żadnych zainteresowań, tylko po prostu wchodzą do pracy, przychodzą do domu, sprzątają, nie wiem, gotują, piorą, zajmują się dziećmi, tak jak ja mówię o ludziach takich w moim wieku. I tak naprawdę na przykład nie zajmują się żadną pasją, czy na przykład, nie wiem, nie jeżdżą na rowerze, nie wiem, nie śpiewają, czy no nie wiem, nie czytają książek, no nie mają żadnej takiej pasji, której by się mogli oddać, bo czasem na przykład też, nie wiem, czy ty tak masz, jak na przykład malujesz, to ci sprawia przyjemność, to tak?
Mhm. Tak, wielką przyjemność.
I czy odpoczywasz przy tym malowaniu?
Tak, tylko moja ręka nie odpoczywa za bardzo.
No tak, ale właśnie mi o to chodzi, że czy dla Ciebie pasja to jest y, też taki odpoczynek, czy to jest forma odpoczynku, czyli na przykład jesteś zmęczona po szkole i wtedy siadasz, malujesz i w tym momencie odpoczywasz.
Tak. Tak, bo na przykład y, teraz tak powiem, jeśli coś mnie na przykład zdenerwowało w szkole, to po prostu biorę kartkę, rysuję i wychodzą jakieś maziaje.
I rysujesz i malujesz, tak? Rysujesz i malujesz, tak? No nieważne co, tak? Czyli po prostu uspokajasz się przy tym malowaniu, tak? Uspokaja cię to malowanie, rysowanie.
Tak, a jak coś nie wyjdzie, to po prostu gumka albo dodajemy jakąś kolejną rzecz do tego obrazka.
Mhm. Mhm, no tak. Czyli Zuzia, widzisz, zdarzają się ludzie czasem, którzy właśnie mm, nie mają żadnej pasji, czy nie mają żadnych zainteresowań, lub może mają, ale o tym zapomnieli w biegu tych wszystkich rzeczy, które mają zrobić wokół, tak, że po prostu pochłania ich praca, y, życie i po prostu zapomnieli o tym, że można coś fajnego, y, coś fajnego robić, tak, że można mieć jakąś pasję. No dobrze, Zuzia, a czy ty polecasz, y, żeby ludzie mieli te pasje? Myślisz, że to ważne jest?
No,
Tak?
nawet.
Tak, no ważne są te pasje, uważam, że są ważne. Ty na początku, Zuzia, powiedziałaś coś takiego, co też uważam, że jest ważne, że pasja wiąże się z talentem. Oczywiście, oczywiście, że też się z tym zgodzę, że pasja wiąże się z talentem, bo czasem ktoś na przykład ma talent do śpiewania i będzie tak ten talent szlifował, że w końcu to śpiewanie stanie się jego pasją, jego zainteresowaniem, jego na przykład nawet sposobem na życie, czyli zacznie zarabiać na przykład poprzez śpiew, tak? To wszystko razem się z tym wiąże. Mhm. Czyli uważasz, że to też trzeba mieć, trzeba mieć talent do malowania, do rysowania, czy myślisz, że na przykład do rysowania każdy mógłby rysować i malować?
Każdy mógłby spróbować, ale by musiał codziennie na przykład ćwiczyć.
Mógłby spróbować, ale czy każdy ćwiczyć?
Ja też prawie codziennie rysuję, na przykład co drugi dzień, ale też na przykład jak od rana przychodzę do szkoły, to też sobie rysuję jakieś tam rzeczy.
<clears throat>
Dzisiaj mi się na przykład udało bardzo ładnie narysować mnie w takiej fajnej spódniczce, ona była taka, i w takiej bluzce fajnej.
Mhm. Widzisz, Zuzia, a ja na przykład Ci powiem na temat rysowania, że ja na przykład Podziwiam ludzi, którzy potrafią rysować i malować, ponieważ oczywiście ja też coś tam narysuję i namaluję, bo wiesz, nieraz się bawimy w to na przykład, tak?
No.
Coś tam pomaluję, coś tam narysuję, aczkolwiek nie potrafię na przykład ładnie narysować człowieka, ponieważ nie mam do tego talentu, tak? Nie mam do tego talentu i nawet, wiesz co, jakbym zaczęła chodzić na jakieś kursy doszkalające w tym temacie, to chyba to by była też strata pieniędzy, bo ja po prostu, po prostu mam inne ja na przykład zainteresowania, tak? I kompletnie y, malowanie, rysowanie nie jest moim. Chyba żebym miała rysować po prostu jakąś abstrakcję i kompletnie, wiesz, y, coś swojego, jakieś swoje, swoje przeżycia przenieść, przenieść, tak.
Że każda na przykład kreska będzie innym kolorem.
Tak. Tak, to na przykład coś takiego to bym wtedy miała, ale jak mam konkretnie na przykład narysować, nie wiem, człowieka czy coś konkretnego, to wtedy by, by mi było, yy, mi by było na przykład ciężko.
Mhm.
Yy, tak na, tak na przykład też może być ze śpiewaniem, tak na przykład ty potrafisz śpiewać.
Ty też, mamusiu.
Yy, no, no <laughs> tak, Zuziu, śpiewamy czasem w domu razem z tatą, tak? Yy, śpiewamy czasem w domu, ale są ludzie, którzy na przykład nie potrafią śpiewać, tak? I, i wydaje mi się, że jak na przykład by poszli na naukę, to wtedy w, w śpiewaniu tak.
Ja bym...
Wydaje mi się, że na przykład mogliby się nauczyć śpiewać, bo jakby tak trenując to śpiewanie, to raczej człowiek by się nauczył. Wydaje mi się, że gorzej by było właśnie z tym rysowaniem. Że ktoś jakieś podstawy rysowania by wziął, ale to trzeba też lubić, tak?
Mhm.
To, to śpiewanie, no może... Widzisz, czasem na przykład jest tak, ja też zauważam, że na przykład ktoś chciałby śpiewać, a nie potrafi, a śpiewa, nie? Wiesz, o co chodzi? I na przykład nie słyszy swojego głosu czasem, że śpiewa na przykład źle, bo to też może iść w drugą stronę. Ktoś mówi, o, moją pasją jest śpiewanie, sobie śpiewam. Ale gdzie śpiewasz? No, śpiewam sobie pod prysznicem. No i pod prysznicem spoko, najwyżej go sąsiad usłyszy. Ale jakby wyszedł gdzieś tam zaśpiewał, wiesz, no na przykład na forum, nie wiem, pojechał na jakiś Mam Talent czy coś takiego, no to mogłoby być śmiesznie wtedy, nie? No właśnie, więc tak samo na przykład ja bym ze swoim malowaniem też nie, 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 nie wyszła. Dobrze, Zuziu, a powiedz mi na przykład, czy ty wiesz, co jest na przykład moją pasją i moim jakimś zainteresowaniem, co ja lubię robić? No, no powiedz, no tak rozmawiamy sobie, ja wiem, co jest twoim. No, lubisz tańczyć, śpiewać, rysować, malować. Teraz twoją pasją też jest twój żółw, ponieważ czytasz wszystko, co jest możliwe na temat żółwi, żeby jak najlepiej pielęgnować pestkę. I to jest bardzo fajne, bo to jest, to stało się twoją pasją, czyli widzisz, te pasje się zmieniają, możesz mieć taką, za chwilę możesz mieć inną, możesz mieć kilka pasji, tak? A jak myślisz, co ja lubię takiego robić? No, znasz mamę, no więc powiedz, co ta mama twoja lubi robić? Jakbyś tak miała powiedzieć, ktoś by ciebie spytał na ulicy, Zuzia, jaka jest pasja twojej mamy, co twoja mama lubi robić?
Mm. Lubię czytać książki.
Czytać książki, no tak, tak, czytać książki. To jest, tak, czytać książki. Mhm. I co jeszcze?
Ja też lubię czytać książki bardzo.
Mhm.
I na przykład teraz y, zaczęłam czytać o jakichś rzeczach totalnie co, y, nie są potrzebne do życia, a jednak są potrzebne.
Mhm. Czyli czytasz po prostu o takich nowinkach, dowiadujesz się różnych informacji. To jest też fajne, bo nie tracisz czasu na głupoty, tylko czytasz coś tam w internecie.
I później mogę opowiadać jakichś ludzi na przykład o, o czymś, no,
Koleżanki, kolegów, tak, w pracy. Mhm. Dobrze, a powiedz, co mama jeszcze lubi robić? To taka y, pasja, nie pasja, ale co jeszcze mama lubi robić?
no lubisz gotować.
U nas lepiej gotuje tata Zuzi, tak? <laughs> Najlepsze robi naleśniki.
Ale to też dobrze gotuję.
A co ja lubię bardzo robić?
Pić kawę.
No pić kawę, tak. I ktoś może powiedzieć, no ale przecież picie kawy nie jest pasją. No, no nie jest pasją, tak? Ale ja zawsze łączę ka- czytanie książek z piciem kawy. I zawsze lubię się napić dobrej kawy. I czasem się ludzie dziwią, że o co w tym chodzi. No, yy, no nie wiem, też na przykład czytam o tej kawie, dowiaduję się, no też to może być jakaś moja pasja, moje zainteresowanie, że yy, poświęcam temu ileś tam czasu i, i, i tą kawę zawsze, yy, zawsze dobrą kawę lubię, yy, lubię wypić i tak, i to też mogę tak powiedzieć. A z takich zainteresowań jeszcze, jak ja na przykład byłam dzieckiem,
Hmm?
e, <clears throat> powiem Ci szczerze, że ja lubiłam zawsze grać w różne gry, znaczy takie gry planszowe, czyli układanie puzli, jakieś gry planszowe, takie jakieś, no wszystkie takie gry, tak, wszystkie takie gry, które gdzieś tam spotykaliśmy się u jakiejś koleżanki w domu i było nas na przykład pięć dziewczyn i graliśmy sobie w jakieś gry.
Ja też lubię takie rzeczy.
I to były takie pasje, na przykład co tam było jeszcze naszą, naszą pasją, jakieś y, spacery, jazda na rowerze, też lubiłam bardzo jeździć na rowerze, choć teraz na to nie mam czasu, to nadal też lubię ten rower, tak? I to też kiedyś było moją pasją, bardzo długo, dużo czasu spędzałam właśnie jeżdżąc na rowerze, w ogóle wszędzie jeździłam rowerem, nie korzystałam z...
Mhm. Opowiadałaś mi tam troszkę, że
Tak, nie korzystałam właśnie z, z komunikacji, tylko jeździłam rowerem. To była y, taka moja pasja, jak byłam młoda, że jeździłam właśnie tym, jak byłam młoda, <laughs> a teraz nie jestem jeszcze taka stara, ale już jestem starsza, tak, ale jak byłam y, troszeczkę starsza od ciebie, czyli całą podstawówkę y, i tak dalej, y, później jeździłam, jeździłam y, rowerem. Bardzo to lubiłam. Rower jest bardzo fajną, fajną rzeczą, fajną rzeczą, tak fajnym zainteresowaniem. I znowu Zuzia jest piątek, bo my to nagrywamy na jutro, na sobotę i Zuzia znowu ziewa, bo jest zmęczona po całym tygodniu.
to prawda, w końcu się wyśpię.
Mhm. A powiedz Zuzia, a powiedz, jakie tata ma zainteresowania, jakie ma pasje, jakie ma hobby, bo to też jest pasja, hobby, zainteresowanie, jaki talent ma, co ty byś tutaj powiedziała o tacie, no?
Śpiewanie, rysowanie i gotowanie.
Tak, tata, tak, tata, tak, śpiewa, śpiewa muzyka. To masz zresztą po tacie, śpiewanie, y, muzykę y, masz po tacie i też właśnie y, rysowanie, bo tak, rysowanie. No i może z czasem będziesz też gotowa, chociaż już też lubisz gotować, tata naleśniki lubisz smażyć.
Tak, lubię, no, ale też na przykład jakieś inne rzeczy też lubię gotować, bo na przykład ostatnio zauważyliście, że ja non stop chcę coś robić do kuchni, jak, do kuchni jakieś ciasteczka, ciasto, jakieś pizze i tak dalej.
No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. Ale teraz przypomniałaś mi, Zuzia, jeszcze właśnie, że to masz po tacie, ale yy, To, co lubiłaś robić jeszcze w tamtym roku bardzo, oczywiście dalej to lubisz, taniec. W jakiejś części możesz mieć tą pasję też po mnie, ponieważ ja będąc w Twoim wieku, czyli chodząc do, do podstawówki, uczęszczałam na szkolny chór, śpiewałam tam w chórze i też tam tańczyliśmy. Więc to też taka była moja pasja, którą później jakoś tam dalej nie kontynuowałam, ale tak, lubiłam to. Lubiłam bardzo chodzić na te zajęcia takie muzyczne. Wszystko, co było związane właśnie z muzyką, z graniem, a szczególnie z tańcem, to było właśnie to, co ja lubiłam. Zresztą teraz też mamy tak, nie, że nieraz się bawimy. Bawimy się tak, włączamy sobie z Zuzią muzykę i razem sobie w domu tańczymy sobie razem, tak.
Tańczymy. Albo robimy na przykład jakieś fajne pojedynki na tańce.
Tak, pojedynki na tańce robimy, jak mamy na to y, czas. Tak. No właśnie, tak jest. A powiedz, Zuzia, y, jeszcze, czy wiesz, jaka jest pasja, czy jakie hobby, czy co najbardziej y, lubi robić twoja na przykład najlepsza koleżanka ze szkoły?
O.
Co ona lubi robić? Wiesz czy nie wiesz? No.
No wiem. Lubi, no lubi śpiewać, lubi tańczyć, lubi rysować.
Mm, czyli macie wspólne zainteresowania.
Tak, takie same.
Mhm. A fajnie mieć na przykład taką przyjaciółkę, koleżankę, yy, tak, która yy, ma podobne pasje do twoich, możecie wtedy sobie rozmawiać na temat y, tych repa. A powiedz mi, Zuzia, jakbyś miała koleżankę, na przykład, czy tam swoją przyjaciółkę, koleżankę taką najbliższą, która miałaby jakieś inne pasje niż ty, to czy też możesz się z nią kolegować i możecie na temat tych pasji, zainteresowań rozmawiać?
Tak, bo można to na przykład jakoś połączyć.
Tak, oczywiście, bo ty możesz jej opowiedzieć o swoich zainteresowaniach i ona będzie na przykład pod wrażeniem tego, co ty robisz, a ty będziesz mogła posłuchać jej, tak? I ona będzie mogła cię wprowadzić w jakiś nowy świat jej, jej pasji i jej za, zainteresowań, tak?
Aha.
Zuzia, a powiedz na przykład, czy wiesz, jaka jest pasja dziadka? Dziadka Zbyszka twojego. No dziadek ma taką wielką pasję, którą później obdarowuje tą pasją wszystkich ludzi wokół, no. Co to jest za pasja?
Ym, sadzenie różnych
Tak, ogrodnictwo. Dziadek bardzo lubi pielęgnować i sadzić roślinki.
ogrodnictwa.
Tak, roślinki, warzywa, owoce i później, tak, pomidory, szczególnie pomidory i później,
Pomidory. Ale truskawki, poziomki, maliny, borówki.
tak, marchewkę, ziemniaki, tak, wszystko dziadek po prostu ma, a i my mamy to szczęście, że mamy takiego dziadka, że możemy później jechać i ten dziadek nam daje, tak?
Yy, kiedyś też arbuzy chyba były.
<clears throat> Daje nam. A powiedz mi, jaka jest pasja babci Marysi?
No, według mnie jest. Jej pasją jest życie.
Szycie. Co babcia jeszcze dobrego robi?
Opiekuje się.
No.
Yy,
Opiekuje się dziadkiem, tak, to dobrze chciałaś powiedzieć, opiekuje się dziadkiem, oczywiście, ale pasją, jaką jest babcia, jaką jest pasja taka największa?
opiekuje się też nami. Gotowanie!
Gotowanie, oczywiście, babcia, tak, babcia bardzo dobrze gotuje i piecze, tak, gotowanie.
Bo babcia takie dobre ciasta robi.
A poza gotowaniem, poza domem, co babcia jeszcze lubi robić?
Pielęgnować swój ogródek z kwiatkami. To też jest jej pasja, tak?
Ano.
Czyli ogródek. Zawsze jak jedziemy do babci, to la- wiosną i latem już zaczynają kwitnąć te kwiatki, jest ich pełno i jest bardzo fajnie. Jeszcze jedną pasją babci i dziadka są, mają zwierzątko. Jakie zwierzątka mają?
Mają dwa psy.
No to są cioci psy, a dziadek co ma z babcią?
A no.
Kurki.
A!
Kury. Czyli jeszcze lubią mieć kury. A dlaczego lubią mieć te kury? Bo kury znoszą jajka i później te jajka oni jedzą i dają nam i po prostu tak.
Jajka. I są świeże.
I mamy świeże jajka y, prosto od kurki, która sobie chodzi i dziobie wszystko, nie takie y, niezdrowe jajka.
Mm.
Tak, czyli to też jest pasja, można powiedzieć, y, y, też pasja jest y, dziadków, tak? No właśnie. A powiedz mi, Zuzia, czy wiesz, jaka jest pasja babci Bogusi?
A.
Jaką pasję ma babcia Bogusia? No jak myślisz? No babcia mieszka w bloku, więc ogródka prowadzić nie może, tak jak my.
A.
Dziadkowie mają swój dom, mają swój, swój ogród, ale no to Zuzia, to takie tam kwiatuszki są, wiesz, to sobie panie sadzą starsze, ale wiesz, to nie może takiego robić, tak?
Ale też ma ogródek przed blokiem, taki swój malutki.
Ale co babcia ma za pasję?
A.
No co ona robi? Co ona lubi robić? Książki też czytać.
Aha.
No też czyta, też czyta książki, tak? No i
Ale ogólnie też się lubi ze mną bawić.
no tak, też się lubi stąpać. No ale książki też to jest jej, to jest jej pasja. No i jej pasją też jest Fila, tak? No bo Filą też się zajmuje i też lubi bardzo babcia zwierzęta, więc jakby mogła, to by miała ich pewnie więcej.
A. No.
No, że mieszka w bloku, no to niekoniecznie tych zwierząt <laughs> można mieć za dużo. No właśnie. Zuzia, a powiedz mi, czy można mieć też pasję, na przykład moda? Można się interesować modą? To też może być pasja?
Tak. Na przykład też może być pasją granie w gry, nagrywanie na YouTube'a.
Mhm.
To też jest pasją.
No też jest pasja. W jakiś sposób też jest to pasja. Czyli co, Zuzia, jaki masz przekaz do widzów? Czy warto mieć te pasje swoje?
Warto.
Tak? I polecasz?
Polecam.
Polecasz. Dobrze, widzowie, to my może już skończymy opowiadanie o tych pasjach i bardzo Was prosimy
O zostawienie łapek w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i w komentarzach, jaki kolejny chcecie temat.
i napiszcie w komentarzach, jaki chcecie kolejny temat, ale napiszcie też nam w komentarzach, jakie Wy macie pasje. Czy macie jakieś pasje, czy Was coś bardzo interesuje, czy macie jakieś hobby, tak? Bo przecież można mieć różne, może być też sport jako pasja, tak? Jako hobby też, tak?
Tak.
Czy tak jak ja mówiłam o tej jeździe na rowerze, może być to boks, nie wiem, yy, siatkówka, piłka nożna i tak dalej, tak? Chłopcy na pewno mają takie pasje i się interesują. Dobrze, my kończymy.
W mojej klasie to tylko non stop chłopaki, piłka nożna, piłka nożna, piłka nożna i nic innego.
No widzisz, no ale to jest ich pasja.
I W F.
No widzisz, ale to jest ich pasja, Zuzia, tak jak Ty ciągle gadasz o tym malowaniu, rysowaniu i o Twojej y, żółwicy, tak samo oni cały czas gadają o tym, widzisz, no tak to właśnie jest, gadają, rozmawiają, tak, mówią, rozmawiają. Dobra, to my kończymy, idziemy się kąpać, idziemy spać, bo Zuzia już jest zmęczona. E, też mamy <clears throat> e, Po całym tygodniu, tak, w piątek jesteśmy zmęczeni, więc pozdrawiamy Was, widzowie, pamiętajcie o miłym komentarzu, właśnie pamiętajcie o miłym komentarzu, a wszystkie osoby, które piszą te niemiłe komentarze u Zuzi pod jej filmikami tutaj na YouTubie, jak również na Instagramie, a szczególnie są to młode, są to małe dzieci.
O.
Są to dzieci w wieku dwunastu, trzynastu, czternastu lat, czyli to po prostu na, nastolatkowie, ale jednak dalej dzieci. To kochani, ja apeluję tutaj do Was, jeżeli zobaczycie ten filmik, że pisanie tego typu komentarzy, Zuzia tych komentarzy oczywiście nie widzi, bo konto prowadzimy to na YouTubie, jak również to na Instagramie, my rodzice, ale te komentarze są przerażające. Ta fala hejtu, nienawiści, która się wylewa w internecie, jest przerażająca. Nigdy w życiu nie byłabym w stanie napisać, powiedzieć drugiej osobie czegoś takiego, co wy piszecie w tych komentarzach i czego, czego, tak zaraz, czego wy życzycie na przykład Zuzi, jakie złe rzeczy piszecie tam, to naprawdę jest straszne, to jest przerażające.
A mogę coś jeszcze mamusiu przerwać co za chwilkę?
Jeżeli jakikolwiek rodzic będzie też oglądał ten filmik, to też do Was, kochani rodzice, apeluję. Spójrzcie na to, zwróćcie uwagę, zainteresujcie się, co robią Wasze dzieci w sieci, żeby też te dzieci były pod jakąś Waszą kontrolą, bo naprawdę to w niektórych przypadkach wymyka się i po prostu to nie będzie prowadziło do czegoś dobrego, bo takim, to są takie pierwsze hejty, można powiedzieć, młodzieńcze, a co będzie dalej, jak te osoby już w ten sposób teraz traktują inne osoby, tak? No po prostu ja, my jesteśmy, my jako dorośli jesteśmy przerażeni, że coś takiego w ogóle ma miejsce. Nie wiem, czy to jest kwestia zazdrości, czy to jest kwestia niepilnowania przez rodziców. Kompletnie nie wiem, nie rozumiem, nie popieram, więc rodzice, jeżeli oglądacie to, rodzice oglądają, to zwróćcie uwagę na to, co robią wasze dzieci, prześledźcie może ich komputery, nie wiem, w jaki sposób nad tym po prostu zapanujcie, bo naprawdę to, co się dzieje w dzisiejszym świecie, w internecie, jest przerażające. Gdyby tak Zuzia mogła poczytać te komentarze, czy jak ktoś inny przeczyta taki komentarz, naprawdę może się to źle skończyć, bo ktoś tego hejtu w końcu nie wytrzyma i może dojść do jakiejś tragedii. Nie możemy do tego dopuścić. Mówimy stanowczo nie jakiemukolwiek hejtowi i naprawdę, yy, naprawdę to jest po prostu przerażające, co się dzieje. Zuziu, no proszę teraz ty mów, tak? Co chciałaś jeszcze powiedzieć?
Dobra. Ja chciałabym dodać jeszcze y, link do Instagrama będzie w opisie, link do tamtych filmów.
<clears throat>
Zazdrość, hejt, macie też, będzie link w opisie i ja się tym i tak nie przejmuję, tym hejtem.
Mhm.
Nie można robić sobie takich rzeczy. Nie można pisać do siebie takich rzeczy. To jest po prostu stanowcze, mówimy nie, nie pozwalamy na to i, i naprawdę apelujemy, rodzice, do Was, jeżeli Wy tego słuchacie, oglądacie, że naprawdę zwróćcie uwagę na to, co robią Wasze dzieci, bo kiedyś to może naprawdę skończyć się źle dla kogoś innego, czy dla tych Waszych dzieci. Naprawdę, no to jest po prostu przerażające, tak? Więc my bardzo dziękujemy też za te wszystkie subskrypcje, które Zuzi dochodzą non-stop i dziękujemy za tą wielką grupę ludzi, która Zuzię wspiera i jest z Zuzią, tak? Oczywiście ten hejt zawsze będzie, bo on zawsze jest, my na to uwagi nie zwracamy, tylko po prostu nie chcemy, żeby ten ktoś trafił, ktoś może komuś napisać brzydki komentarz, czy wulgarny komentarz, obraźliwy komentarz i ten, ta druga osoba tego nie wytrzyma i może dojść do tragedii. Tu o to właśnie chodzi, tak? A tak naprawdę my po prostu się tym nie przejmujemy razem z Zuzią, my robimy swoje, wiemy, że robimy coś dobrego i, i my prowadzimy te konta Zuzi, tak? I już, tak, no pozdrawiamy też Zuzia, pozdrów swoich widzów, nie?
Pozdrawiam Was, Pestka też Was pozdrawia.
Dobra, to trzymajcie się widzowie, buziaczki, pa!
Pa!